Obudź w sobie radość. 15-minutowa medytacja na dobry dzień. Witaj w tej chwili przeznaczonej tylko dla Ciebie. Przed Tobą 15 minut, które pomogą Ci obudzić radość, poczuć wdzięczność i wejść w nowy dzień z lekkością. Poczuj swoje ciało. Usiądź lub połóż się wygodnie, tak byś poczuł się swobodnie i bezpiecznie. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Powoli wypuść powietrze. To Twój moment. Tylko dla Ciebie. Nie musisz niczego robić, niczego osiągać. Po prostu bądź. Skoncentruj się na oddechu, rozluźnij się. Poczuj, jak powietrze delikatnie wpływa do Twojego ciała. Płynnie, spokojnie. Weź głęboki wdech przez nos, pozwalając, by brzuch delikatnie się uniósł. I powolny, odprężający wydech przez usta. I jeszcze raz. Napełnij swoje ciało świeżością, życiem. I długi wydech. Pozwól napięciu odpłynąć. Z każdym kolejnym oddechem Twoje ciało staje się coraz lżejsze. Twoje mięśnie rozluźniają się. Twoje myśli stają się spokojniejsze. Poczuj, jak z każdym wydechem odchodzą wszelkie napięcia.
Możesz sobie wyobrazić, że Twoje ciało jest jak woda, płynne, otwarte, swobodne. A teraz zwróć uwagę na przestrzeń pomiędzy wdechem a wydechem. To cisza. To moment zawieszenia. Pozwól sobie w nim zanurzyć. Oddychaj. Po prostu bądź. Przenieś teraz delikatnie uwagę na całe swoje ciało. Poczuj swoje dłonie. Czy są ciepłe, chłodne, a może lekko pulsują. I przesuń uwagę na stopy. Poczuj, jak opierają się o podłoże, jak łączą cię z ziemią. Twoje ciało jest tutaj obecne. Twoje ciało jest twoim domem. A teraz wyobraź sobie delikatne złote światło. Najpierw pojawia się ono w okolicy twojego serca. Jako miękkie, ciepłe światło radości. Z każdym oddechem zaczyna się rozszerzać. Wypełnia twoją klatkę piersiową, ramiona, schodzi niżej, poprzez brzuch, pępek, biodra, uda. I czujesz, jak twoje stopy wypełniają się ciepłem.
A teraz światło unosi się ku górze. Otula Twoją szyję, twarz, głowę. Całe Twoje ciało jest teraz wypełnione tym blaskiem. To światło radości, życia i lekkości. Pozwól sobie poczuć wewnętrzny uśmiech. Nie musisz go wymuszać. Niech pojawi się sam. Delikatnie, naturalnie. Jak miękka fala ciepła w środku. Teraz przypomnij sobie chwilę, w której czułaś prawdziwą radość. Może to był moment śmiechu z kimś bliskim, a może zachwyt nad pięknem przyrody. Może chwila, gdy poczułaś pełnię wdzięczności. Zanurz się w tym wspomnieniu. Zobacz kolory, poczuj zapachy i usłysz te dźwięki. Poczuj tę radość całą sobą. A teraz pozwól, by ta radość wypełniła całe Twoje ciało. Niech rozleje się jak ciepłe promienie słońca. Niech przepływa przez Ciebie, otwiera Cię na świat.
Powiedz teraz w myślach:
No, żadnej kropli nie ma.
jestem gotowa przyjąć radość. Jestem gotowa przyjąć radość. Dziś wybieram szczęście. Dziś wybieram szczęście. Mam w sobie siłę, by uczynić ten dzień piękny. Mam w sobie siłę, by uczynić ten dzień piękny. Poczuj, jak każde z tych słów rezonuje w twoim ciele. Jak twoje serce rozświetla się ich mocą. Radość nie jest czymś zewnętrznym. Ona jest w tobie. Zawsze. Teraz zwróć uwagę na otaczający cię świat. Nie otwieraj jeszcze oczu, ale słuchaj z uwagą. Jakie dźwięki docierają do twoich uszu? Czy to jest szum wiatru? Delikatne szmery domu? Poczuj, jak ten świat istnieje. Tutaj, teraz, razem z tobą. I zauważ kontakt swojego ciała z podłożem. Poczuj, jak twoje dłonie spoczywają swobodnie, jak twoje stopy delikatnie dotykają ziemi. Porusz teraz delikatnie palcami dłoni i stóp.
Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Jeszcze jeden głęboki wdech. A teraz z uśmiechem na twarzy otwórz oczy. Zatrzymaj się na chwilę w tej przestrzeni spokoju i radości. Poczuj, jak twoje serce bije rytmem życia. Poczuj ciepło, które wypełnia cię od środka. To światło radości jest w tobie. Zawsze. Nie musisz go szukać gdzieś daleko. Jest tu i teraz. Poczuj wdzięczność za ten moment. Za to, że jesteś. Za to, że możesz zacząć ten dzień z otwartością i spokojem. A teraz z tym uczuciem lekkości, ciepła, wróć powoli do rzeczywistości. Możesz delikatnie poruszyć palcami u rąk i stóp. Wziąć głęboki wdech. A na wydechu pozwól sobie na uśmiech. Niech ten dzień będzie twoim płótnem. Niech każda chwila będzie barwiona radością. Niech twoje myśli, słowa i działania niosą światło tobie i innym. Jesteś gotowa. Z otwartym sercem wejść w ten dzień. Jeśli ta medytacja ci pomogła, podziel się nią z kimś, kto być może jej potrzebuje. Zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych. Dziękuję, że tu jesteś. Do usłyszenia w kolejnej medytacji. Dziękuję.